Cześć Kuba.
Siemanko, cześć.
Udało się nam wreszcie spotkać po długim czasie. Zanim może przejdziemy do około sportowych pytań, to opowiedz, jak było na wakacjach. Bateryjki naładowane?
No wakacje super, pojechaliśmy do Szkocji, także tak, no udało nam się odpocząć, znaleźliśmy czas na to, żeby wyjechać, także super, no mega.
Nie szukaliście lokalnych akademii, żeby pójść potrenować, nie było ciśnienia?
Był taki plan na początku, ale potem stwierdziliśmy, że jednak trzeba odpocząć. No, ciężkie przygotowania, ciężki okres, także też stwierdziliśmy, że warto naładować baterię, odpocząć od maty, także udało się.
No dobra, to oczywiście zaczniemy od kwalifikacji na ADCC. Serdeczne gratulacje, udało ci się po bardzo długich latach prób zakwalifikować na ADCC. Ale teraz może przejdźmy do samego dnia startu. Opowiedz, jak się czułeś, jak oceniasz swój występ teraz już tak na chłodno?
Jak się czułem? No czułem się bardzo dobrze. Generalnie czuję się dobrze. Teraz miałem taki okres startowy, treningowy. Fajnie to się wszystko poukładało, także czułem się bardzo dobrze. Waga zrobiona dobrze, siła, wydolność, wszystko na odpowiednim miejscu. A drugie pytanie? Jak się czułem?
Jak oceniasz swój występ na chłodno?
No, <laughs> występ oceniam dobrze, no wygrałem, także ciężko być niezadowolonym z tego. Widziałem błędy, także oczywiście wszystko jest jeszcze do rozkminienia i tam parę rzeczy do poprawy, no ale cieszę się. Miałem 5 walk, to nie były łatwe zawody dla mnie. 5 ciężkich pojedynków, niektóre skończyłem przed czasem, niektóre wygrałem na punkty, ale generalnie czuję się bardzo dobrze, czuję się bardzo zadowolony.
Gitarka. Dobra, to teraz powiedz, poprzedni sezon startowy od września 2016 powiedzmy, że się zaczął, był bardzo wystrzałowy i pełen akcji, jeżeli chodzi o ciebie i tak chronologicznie polecimy, to było Mistrzostwo Polski w brązowych pasach na początku, potem była nominacja na czarny pas, Mistrzostwa Europy w Lizbonie, potem przygotowania do Mistrzostw Europy w Rzymie, po drodze Mocne Chłopy, potem ACB i na końcu kwalifikacja. Bardzo dużo roboty. Powiedz, jakby przebrnęło ci się przez ten sezon.
No faktycznie działo się sporo. No tam jeszcze kilka pomniejszych turniejów, jakichś takich jakby no nie rangi Mistrzostw Polski, ani Europy, no ale generalnie dużo startów. Tak, no dużym, ogromnym moim sukcesem były Mistrzostwa Polski w kimonach, bo w kimonach zacząłem tak regularnie trenować gdzieś z rok, półtora roku temu, także to jeszcze dużo pracy przede mną, no ale wygrałem brązowe pasy, także naprawdę byłem taki bardzo mocno podbudowany tym. Potem Radek też to docenił, nominował mnie na czarny pas, także to jakby taki kamień milowy chyba u każdego zawodnika, który trenuje. No i to też dało mi bardzo dużo mocy, bardzo dużo energii i motywacji do pracy.
No i z grubej rury później start w Lizbonie, jeszcze wcześniej Octopus.
Octopus był, tak.
Tak, tam mi się udało wygrać i później jakby kolejny turniej to były Mistrzostwa Europy w Lizbonie w czarnych pasach i to też mega, mega doświadczenie. No, chociażby być w jednej drabince z Cobrinią, no to jest fajna, fajna sprawa. Powalczyłem jedną walkę, przegrałem pierwszą walkę z gościem ze Stanów. No, dużo jeszcze nauki przede mną w kimonach. Na tym poziomie walczyć to trzeba tam to sobie wszystko taktycznie rozkminiać. Technika też jest na bardzo wysokim poziomie, także, no ale jadę tam za rok i z myślą taką, żeby to wygrać. Co dalej? No później Rzym, czyli też taka jedna z tych imprez, na które się mocno nastawiałem. Czyli impreza No-Gi, tam też Rome Open w kimonach, ale też nie poszło, no jednak te kimona na tym poziomie to jest faktycznie dużo pracy. Bez kimon trzecie miejsce, jedną walkę wygrałem, także jestem bardzo zadowolony z tego. Świetna impreza, świetne, świetne też doświadczenie. No, a później Mistrzostwa Polski, ADCC.
ADCC jeszcze tak.
Tak, no i to też taki ogromny cel mój od wielu, wielu lat, odkąd pierwszy raz pojechałem do Szczecina jeszcze w 2000 tam chyba szóstym roku. To był taki mój cel, żeby wygrać to ADCC. W tym roku wygrałem. Też nie było łatwo, dużo walk, finał z Kamilem Wilkiem, ciężki, bardzo, bardzo niebezpieczny przeciwnik, ale udało mi się zneutralizować jego tam mocne, mocne ataki. No i tak, no także no, sezon jak najbardziej udany. A, no i później jeszcze byliśmy w Serbii na Mistrzostwach Europy Grapplingu. Też fajne doświadczenie, bo zupełnie inna formuła walki, zupełnie inni zawodnicy, zupełnie inne podejście tak naprawdę, niezwiązane, nawet niepodobne ani do ADCC, ani do No-Gi, mocne zapasy. No także to też rozwijające bardzo doświadczenie dla mnie było.
Tydzień przed Mistrzostwami Europy ADCC odbyło się jeszcze ACB. Miałeś walkę z Jędrkiem Loską. Powiedz, czy porażka z Jędrkiem nie wpłynęła finalnie jakby na twoją formę i twoje nastawienie psychiczne przed ADCC?
Nie, nie wpłynęła. Znaczy jakby nastawiałem się, że wygram, bo z takim nastawieniem wychodziłem do tej walki. Miałem cały czas myślę, że mógłbym tą walkę wygrać. Potoczyło się tak, że Jędrek no, zaskoczył mnie, udusił. Jakby bo porażka z Jędrkiem to chyba żaden przypał wielki. No to jest najlepszy zawodnik w kimonach teraz w wadze lekkiej i też ja chciałem z nim walczyć, bo dostałem propozycję walki i też od razu pytanie, z kim chciałbym się zmierzyć.
Żaden.
Także no od razu powiedziałem, że z Jędrkiem, no bo chciałem też właśnie spróbować swoich sił.
Walka na takiej imprezie to jest też ogromna nobilitacja, więc no, też to, że mogłem bić się na jednym evencie z takimi zawodnikami jak, nie wiem, chociażby Luis Panza, czy Eber Santos, czy Adam Wardziński, <laughs> czy Mieszko Maciejewski, no to same sztosy, także no świetnie.
Czy Mieszko Maciejewski?
No, to, że byłem częścią tego, pierwszej takiej imprezy w Polsce, bardzo się z tego powodu cieszę. Trochę mniej się cieszę z wyniku walki, ale jestem przekonany, że jakby to mogło pójść w każdą stronę. Tyle.
Miałeś długą przerwę od startów. Twoja aktywność w poprzednich latach była zdecydowanie mniejsza. Było komentowanie gali UFC, jakaś tam aktywność w środowisku, ale jednak tych startów było zdecydowanie mniej. Powiedz, co takiego się wydarzyło, że Watson tak mocno skoczył w tak, że tak powiem, krótkim czasie. No bo powiedzmy ten sezon, w tym sezonie spełniłeś chyba wszystkie swoje sportowe marzenia. Mistrzostwo Polskie ADCC, Mistrzostwo Europy, Mistrzostwo Polski w kimonach. No po takiej długiej przerwie to ci powiem, że jest imponujące i opowiedz, jak to się stało. Czy coś szczególnego się wydarzyło, czy to był jakby ciąg jakby takich zmian życiowych?
Znaczy ja nie miałem jakiejś takiej przerwy, trenowałem cały czas oczywiście, mniej tych startów było i to było spowodowane różnymi rzeczami. A to kontuzje, no ale to parę lat temu miałem taką długą przerwę, faktycznie tam ze 2 lata byłem zupełnie wykluczony. A ostatnio no, jeżdżę na wszystkie zawody, na które mogę jeździć. Mam taką pracę, komentuję galę w sobotę w nocy zazwyczaj, więc często niektóre imprezy mi po prostu przechodzą koło nosa, bo to jest nie do zrobienia, żeby pojechać gdzieś i wrócić na czas. No a ten sezon tak się poukładał, że akurat miałem jakieś tam albo luki w komentowaniu, albo po prostu jakoś tak sobie to układałem, że dawałem radę to robić. No i tak, a ciężka praca cały czas, treningi i myślę, że to się wszystko fajnie złożyło, że w tym sezonie dobrze mi poszło i czuję, że jeszcze jest dużo, dużo miejsca na to, żeby się rozwijać, dużo miejsca na to, żeby iść do przodu, także kolejne, kolejne cele przede mną.
A powiedz, czy w swoim treningu zmieniłeś coś, jeżeli chodzi o takie same metodyczne podejście? Robisz więcej drilli, robisz więcej sparingów, czy jakby zmiana jakichś takich czynników treningowych miała wpływ na to, że teraz jakby te sukcesy są większe?
Największą zmianą jest poświęcenie się w większym stopniu kimonom. I ten też, ja też prowadzę treningi. Wcześniej było tak, że prowadziłem treningi w trakcie, kiedy były treningi w kimonach u Radka, czyli w Berserkers Team Warszawa, tam gdzie trenuję. I też nie za bardzo mogłem przychodzić w tym czasie, no ale tak sobie poukładałem też swoje treningi, swoją pracę, żeby móc być codziennie na treningach, żeby móc robić i kimona i no-gi. Wydaje mi się, że to spowodowało, że był duży przeskok techniczny u mnie i taki koncepcyjny też trochę. Dzięki temu poszedłem do przodu. No i dodatkowo od 3 lat Nie pracuję w żaden inny sposób, tylko poświęcam się jiu-jitsu, jakimś tam sprawom okołosportowym, więc mogę też sobie swój plan dnia i generalnie plan taki życiowy układać pod to, żeby trenować tak, jakbym chciał. No i myślę, że to się przekłada. No, dodatkowo treningi jakieś tam siłowe, zapasy i tak dalej, i tak dalej. No, także
No właśnie, to pomówmy troszeczkę o tych jakby kwestiach spoza maty. Dieta, przygotowanie jakieś tam psychiczne, tak, przygotowanie fizyczne. To są też aspekty, o które dbasz i starasz się doszlifowywać?
tak, no jak najbardziej. Już jakiś czas temu doszedłem do wniosku, że samo jiu-jitsu nie wystarczy, żeby wygrywać w jiu-jitsu, że trzeba dorzucać do tego różnego rodzaju inne rzeczy, które cię budują i powodują, że się rozwijasz. No, bardzo dużym taką zmianą to jest zmiana jedzenia i diety. To faktycznie no dzięki temu jestem w stanie, no dobrze się czuję, robię tą wagę bez żadnego problemu i to też pomaga mi w startach. No suplementacja jakimiś innymi treningami, w sensie zapasy lubię i lubię trenować i <laughs> lubię i szanuję. Czasem nawet mi się uda wygrać jakimś rzutem, więc tak. No dodatkowo jakaś tam praca nad tymi aspektami mentalnymi, to też nie tak dawno odkryłem i tam zacząłem to praktykować bardziej i widzę, że to fajnie ustawia banie na zawody po prostu.
No właśnie, a propos tej diety, tak ostatnio rozmawiałem z Jankiem Andrejczukiem i Janek stwierdził, że do 30 roku życia nie musisz o to dbać, ale każdy następny rok po 30 i zła dieta będzie rzutowała mocno jakby na treningach.
No ja już jestem po 30, więc według tej teorii muszę o to dbać, ale no też nie do końca się z tym zgadzam. Ja myślę, że jeżeli ja bym zaczął wcześniej dbać o dietę i wcześniej bym to wszystko jakoś sobie lepiej poukładał, to zupełnie inaczej moje ciało by reagowało, byłoby mniej kontuzji. No, dieta jest bardzo ważna i myślę, że im wcześniej każdy z nas to odkryje, tym tylko lepiej dla późniejszych wyników.
No dobra, to teraz małe typowanko. Przenieśmy się w czasie do września tego roku. 3 dni przed ADCC wychodzą drabinki. Twój pierwszy przeciwnik to?
Na razie się jeszcze na tym nie skupiam. Mam generalnie takie dwie drogi tam sobie układam w głowie i chciałbym, żeby się tak ułożyło, żebym w pierwszej walce trafił na Cobrinie, bo to jest też moje takie... Chciałbym się po prostu z tym gościem sprawdzić w takich bojowych warunkach. Nie to, że pojechać do niego na trening i tam się z nim pokulać, bo to wiadomo, że to jest co innego, tylko z grubej rury po prostu, że on będzie 100% tam w tej walce. Albo trafić, nie wiem, Japończyka, albo kogoś może no, jakiegoś Amerykanina, z którym jest szansa nawiązać walkę i faktycznie wygrać i żeby ta drabinka tak się ułożyła, żeby dwie, trzy walki i tam przejść do przodu.
A prześledziłeś trochę kategorię 6-6?
No mam mniej więcej pojęcie o tym, kto tam jest, ale usiądę do tego, no jak już się pojawią całe listy startowe. Tak naprawdę na razie jest chyba 8 albo 9 zawodników. Niektórych znam, niektórych jeszcze nie znam, także no wiem, że jest Cobrinha, jest Miyao, jest Justin Rader, Janusz Andrejczyk.
Według mnie dostaniesz frazato w pierwszej walce.
Proszę bardzo.
Okej, jesteśmy gotowi, nie? Elegancko.
Na każdego.
Dobra, to teraz tak, teraz jeszcze mała przerwa od startów, tak, po wakacjach jeszcze troszeczkę pauzujesz. Powiedz, kiedy zaczynasz przygotowania w całości, co planujesz, czy jakieś wyjazdy za granicę, czy będziesz ćwiczył tutaj, trening siłowy, to wszystko, jak to będzie wyglądało?
No teraz zacznę od siły. <laughs> Wiadomo. Dużo powtórzeń, duże ciężary.
Dużo, <laughs> najwięcej.
Tak jest. No, planuję zacząć teraz od przyszłego tygodnia. Teraz sobie zrobiliśmy chwilę przerwy, wyjechaliśmy na wakacje, ale już powoli muszę wracać do treningów. 3,5 miesiąca zostało do startu, więc myślę, że to jest optymalny czas, żeby przejść cały taki proces przygotowania do tych zawodów. Także no teraz się poświęcę bardziej takim treningom siłowym, żeby zbudować wytrzymałość, żeby zbudować właśnie trochę mocy. No i później, znaczy cały czas oczywiście treningi na macie, ale później już będę się bardziej skupiał na macie, siłę będę tylko podtrzymywał. Co do tego, czy w Polsce, czy gdzieś za granicą, no to wiadomo, że główna część moich przygotowań to będzie tutaj w Warszawie, u Radka w Berserkers Team. No ale planuję pojeździć troszeczkę. Muszę powalczyć z ludźmi, którzy robią dźwignię na nogi. Rozmawiałem z Kamilem Wilkiem, zapraszał, żebym przyjechał. No z Januszem, jeżeli będzie chciał ze mną trenować, też bardzo bym chciał potrenować, żebyśmy się razem trochę poprzygotowywali. Będą obozy, będą mocne chłopy, 2 edycje do tego czasu, więc tam na pewno też będę miał mocną ekipę sparingową. No i tak myśleliśmy z Zośką, żeby gdzieś wyjechać też za granicę, pojeździć. Jeszcze nie wiem gdzie. Bardziej, żeby zmienić trochę środowisko treningowe, trochę innych ludzi, trochę inne techniki, żeby sobie tam to wszystko podpatrzeć. Ale tak jak mówię, głównie tutaj w Warszawie.
A czy zapasy jako element taki dodatkowy poza matą trenujesz z kimś oddzielnie? Jakieś prywatki, czy powiedzmy na oddzielne zajęcia z zapasów chodzisz?
Grupowe treningi. Ja prowadzę treningi u Pawła na Stuli, tam też jest trener Mietek od zapasów. Pełen old school, świetne zapasy, także tak, no bardzo dużo się od trenera Mietka nauczyłem. I tam będę chciał z nim trenować. No dodatkowo w Dragon's Denie u Krzyśka Łukaszewicza, czasem tam przychodzę rano na zapasy. Trener Józek z kolei też tam fajne, fajne różne sztosiki pokazuje. No ja jestem na takim poziomie zapasów, że każdy trening bardzo dużo mnie uczy, więc to tylko na plus dla mnie.
Okej. Pozdróweczki na koniec, bo pewnie jest kilka osób, kogo chciałbyś pozdrowić, podziękować.
No, przede wszystkim podziękowania dla Zośki, mojej dziewczyny, bo to jest dla mnie ogromne, ogromne wsparcie, że możemy razem trenować i razem się poświęcać temu wszystkiemu. Radek, Turek i cały Berserkers Team, chłopaki są ogromną, ogromną częścią tych wszystkich sukcesów, które odnoszę, no bo to oni, dzięki nim się rozwijam, oni mnie dojeżdżają codziennie na treningach, nie mam łatwo. No i oczywiście wszystkim sponsorom, czyli Pitbull, Diet Food, woda kokosowa, Dr. Coco, Paula Gałęzowska, Black Belt Nutrition, także no to wszyscy, wszyscy, którzy mi pomagają realizować te wszystkie cele.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę, Kuba.
Dzięki.
Pozdro.